Jest autorytet formalny z racji stopnia i stanowiska, jest autorytet fachowy, gdzie jest dobrym policjantem i tak dalej. Tak. I te składowe to jest autorytet moralny. No, utracił komendant autorytet moralny do kierowania polską policją. Został mu tylko formalny z racji stopnia i stanowiska. Normalny obywatel poszedłby od razu w kajdankach do aresztu śledczego. To samo dotyczy żołnierza zawodowego czy zwykłego policjanta. W najlepszym wypadku byli już by pod kapeluszem, to znaczy w cywilu. Łukaszenka daje im teren od północy, Naddniestrze jest od strony zachodniej, więc chcą wziąć w kleszcze wojska ukraińskie.
Kleszcze. Państwa gościem podpułkownik Krzysztof Przepiórka, współtwórca Gromu. Dzień dobry, panie pułkowniku.
Czołem, dzień dobry.
Przed chwilą słyszeliśmy od szefa rządu, że potrzeba czekać na wyniki śledztwa w sprawie wybuchu granatnika w Komendzie Głównej Policji. Czy pan wierzy w to, że przy obecnym układzie sił w ogóle ktokolwiek tę sprawę wyjaśni w sposób dokładny i realny?
Wcześniej czy później ta sprawa będzie wyjaśniona, ale z tego co wiem, sprawę prowadzi prokurator, który jest rzeczywiście bardzo dobry, jeżeli chodzi o wyjaśnianie tego typu rzeczy. Ufam, że da sobie z tą sprawą radę.
Mhm. A jak pan ocenia w ogóle wszystko to, co się wydarzyło? Zacznijmy może od samego początku, a później, albo nie, inaczej. Zacznijmy od końca, czyli od reakcji komendanta głównego policji na to, co się wydarzyło. On mówi tak, nie ma żadnych powodów do dymisji. Sprawę trzeba wyjaśnić po stronie ukraińskiej. Dodatkowo mówi o tym, że lepsze są już memy niż nekrologii. No ja jestem zadziwiona, szczerze mówiąc, takimi, a nie innymi wyjaśnieniami szefa polskiej policji.
Pani redaktor, jakby to się wydarzyło normalnemu, przeciętnemu obywatelowi naszego kraju, bądź policjantowi albo żołnierzowi, już by siedział. A w najlepszym...
A tym bardziej, że pan generał, jeszcze przepraszam, wejdę w słowo, dostał status osoby pokrzywdzonej.
No,
Więc, prawda? Znaczy, za jego sprawą granatnik wystrzelił, ale on jest osobą pokrzywdzoną. No to już w ogóle wszystko stoi na głowie, wydaje się.
więc jeszcze raz, takie przypadki się czasem zdarzają.
Tak. Czyli gdyby Kowalski to zrobił, już by siedział, mówi pan.
Kowalski policjant, który na przykład, no, mamy takie zjawisko niekontrolowanych strzałów, tak?
Tak.
No przecież słyszymy o tym, że to na komendach zdarzają się takie sytuacje. Żołnierzom też się zdarzają. To jest normalna rzecz w trakcie szkolenia, znaczy normalna. Często takie rzeczy się zdarzają.
Mhm.
Natomiast jeżeli używamy broni, która jest Niezgodnie z przeznaczeniem. To jest po pierwsze. Nie znamy się na tej broni, a z tego, co tutaj pan komendant był łaskaw powiedzieć, on się nie znał na tej broni, ani jego podwładni, którzy byli razem z nim, ta delegacja, która była razem z nim na Ukrainie, <clears throat> dostali jakąś rurę. Nikt tego nie sprawdził. Nie wierzę w to zwyczajnie. Nie wierzę w to.
Nie wierzy pan w tłumaczenia policji, czy w to, że...
Oczywiście, że nie wierzę. To w ogóle te przekazy, tak moim zdaniem to niech oni zostawić im pole do popisu w tych komunikowaniu się z naszym społeczeństwem.
Jakby to powiedziała młodzież, to jest samo zaoranie.
Tyle bzdur, co ja usłyszałem, że to jest, może być rura tam z alkoholem, że to jakiś głośnik Bluetooth, tak, i będziemy sobie słuchać różnego rodzaju muzyki.
Głośnik Bluetooth.
No, coś niebywałego, takich rzeczy się po prostu nie mówi. Wie pani, co jest najgorsze w tym wszystkim? Mnie to tak trudno komentować, ponieważ robią z nas idiotów. Próbują na siłę wmówić coś, co się nie da bronić. To się nie broni. Zupełnie w żadnym aspekcie się to taka sytuacja nie może obronić. I <clears throat> to jest tragiczne. Ja oczywiście współczuję panu komendantowi za to, że no, miał taką sytuację. Życzę mu powrotu do zdrowia jak najszybciej, ale na litość boską, jest pan przełożonym, panie generale, wszystkich policjantów.
Znaczy, jak to wpływa na jego autorytet też, prawda?
No więc właśnie, kiedyś mówiliśmy sobie tutaj o autorytetach. Jest autorytet formalny z racji stopnia i stanowiska, jest autorytet fachowy, gdzie jest dobrym policjantem i tak dalej.
Tak.
I te składowe to jest autorytet moralny. No, utracił komendant autorytet moralny do kierowania polską policją. Został mu tylko formalny z racji stopnia i stanowiska. Ja myślę, że dymisja tutaj i zaprzestanie tej komunikacji, takie bredzenie o przyczynach, zwalanie winy na Ukraińców, niebywała sytuacja. Odpowiedź Ukraińców była rzeczywiście bardzo stonowana, bardzo delikatna, bardzo stonowana, a my zrzucamy winę na Ukraińców.
Bardzo delikatna. Nie tylko, bo z jednej strony zrzucamy winę na Ukraińców, a z drugiej strony między słowami pan generał Szymczyk zasugerował, że być może to jest sprawka Rosjan, ponieważ on na początku inwazji był zwolennikiem tego, żeby wykluczyć Rosję z Interpolu i w związku z tym oni mogą chcieć się teraz mścić. No, padła taka sugestia.
No to okej, no to, co powiedziałem na każdym etapie tego, tak? No jeżeli coś otrzymujemy, no pani redaktor, no dobrze, odwróćmy sytuację. Niedługo będziemy mieli Wigilię, pod choinką będzie mnóstwo prezentów. Co w pierwszej kolejności robimy? Idziemy po prezenty i rozpakowujemy je, tak?
Mhm.
Dotykamy, patrzymy, czy...
Zresztą tego kultura nawet wymaga, jak się dostaje prezent.
No ależ dokładnie, <laughs> dokładnie tak.
Nie można dostać prezentu i go nie rozpakować.
Tak, no co, no, biorę w pudle i zamykam to, ładuję do transportu.
Tak. Tak. Mhm.
Bojowy granatnik. Na szczęście w całej tej sytuacji szczęście polega na tym komendanta, no i ludzi, którzy tam byli w tym budynku, że granat, głowica się nie uzbroiła. Otóż właśnie dlatego, żeby uniknąć tego typu sytuacji, głowica uzbraja się kilkanaście metrów od wylotu z tej tak zwanej rury. To samo silnik marszowy. Jakbyśmy prześledzili sobie sekwencję odpalenia takiego pocisku, on najpierw powolutku, a później dopiero włącza się silnik rakietowy, żeby nie poparzyć twarzy strzelającego. I myślę sobie, że właśnie na szczęście ta kubatura tego pomieszczenia, w którym został odpalony ten pocisk, nie pozwala na uzbrojenie się tej...
Ale wystarczy sobie wyobrazić, co by się wydarzyło, gdyby ten pocisk wyleciał przez okno na przykład, nie? Wewnątrz, prawda?
No,
To jest bardzo zaludniony teren wokół Komendy Głównej. Tam są szkoły, tam są przedszkola, tam są mieszkania. Znaczy, to i tak się wydarzyło naprawdę szczęście w nieszczęściu, jeśli mówimy o samym tym incydencie.
scenariuszy tutaj jest... Dlatego błagam, nie brnijcie już w to, kochani, w komunikacji ze społeczeństwem. Zresztą no, z badań nawet wynika, że 80% uważa, że to natychmiast powinien komendant się podać do dymisji.
No dobrze, panie pułkowniku, tylko mamy kolejny problem w tym wszystkim, bardzo poważny.
Mhm.
Jak to przejechało przez granicę? No, wiemy, że pan komendant w tej sytuacji posługiwał się paszportem dyplomatycznym, ale tak, jak to dotarło do komendy, jak przeszło przez ochronę w komendzie i jakim cudem to jest tak, że my się dowiedzieliśmy o tym wszystkim po 30 godzinach, że ranny generał nie jechał karetką do szpitala, tylko był przewożony prywatnym samochodem, żeby sytuacja nie wyszła na jaw. Znaczy próbowano przed nami to zataić chyba, zatuszować, opóźnić, nie wiem.
No więc <clears throat> proszę zwrócić uwagę, że te 30 godzin komenda policji skupiła się na tym, żeby sprawę zatuszować, a nie żebyśmy wiedzieli.
Tak.
Opinia publiczna ma prawo wiedzieć, co się dzieje w instytucjach, za które my płacimy, tak? No tak to już jest w naszym kraju obecnie, że są równi.
Panie pułkowniku, ja bardzo przepraszam i przepraszam naszych widzów część, ale jeden z nich, pan Maciej, napisał do dymisji, chyba do pierdla.
Jeszcze raz to, co powiedziałem na początku. Normalny obywatel poszedłby od razu w kajdankach do aresztu śledczego. To samo dotyczy żołnierza zawodowego czy zwykłego policjanta. W najlepszym wypadku byli już by pod kapeluszem, to znaczy w cywilu i czekaliby na rozprawę.
Mhm. No to podsumowując ten temat, bo czekają nas jeszcze inne, o czym to wszystko świadczy? O tym, o czym nam to mówi? Cała ta sytuacja, od samego początku do samego końca.
No ta sytuacja, jak w soczewce, pokazuje obraz władzy. To jest ta arogancja, ta buta, te traktowanie ludzi jak debili, jak idiotów. Ja się na to nie piszę. Mogą się zdarzyć tego typu przypadki. No ale szczególnie człowiek, który nosi mundur na tak wysokim, eksponowanym stanowisku, właśnie teraz sam powinien podać się do dymisji, oczekuje na rozstrzygnięcia prokuratury, ale mnie w tym momencie nie ma. Wyłączam się z całej tej sytuacji. To nie jest kwestia, czy mnie polityk zwolni, czy nie.
Czy pan jakieś poczucie honoru i odpowiedzialności?
Wyłączam się. Wyłączam się z tego i czekam na rozstrzygnięcie, tak?
Czyli pan generał nie ma honoru po prostu w tej sytuacji.
Proszę mnie zwolnić z odpowiedzi. To pan generał w swoim sumieniu niech sobie sięgnie do swojego sumienia, do swojej kariery policjanta i odpowie sobie na to pytanie.
Tym bardziej jeszcze, bo to też jest ważne i też zastanawiam się, jeśli chodzi o relacje, zrzucenie winy czy przerzucenie jej ciężaru tego wszystkiego na stronę ukraińską.
Skandal. Skandal i na szczęście strona ukraińska, mimo że <laughs> są panowie w stanie wojny, bardzo stonowana odpowiedź, nikogo nie winiąc, czy komendanta, czy jego tutaj otoczenia. Więc taka odpowiedź powinna być, a nie zwalanie winy na wszystkich. No jeszcze tutaj te wypowiedzi polityków o prowokacji rosyjskiej, to no, litości, to nawet, to gdzie są nasze służby? Więc nie brnijcie w to, panowie, <laughs> błagam, nie brnijcie w to, bo to
Bo grunt jest coraz bardziej grząski z każdym krokiem. Panie pułkowniku, to teraz o kwestiach już wojennych w Ukrainie, ale być może nie tylko w Ukrainie. Szef mołdawskiego wywiadu ujawnia, że Rosja w dalszym ciągu ma przygotowany i jak najbardziej aktualny plan napaści także na Mołdawię. Mają plan i mają datę, tak mówi szef mołdawskiego wywiadu. Miałoby to się zdarzyć na samym początku roku 2023, czyli tak naprawdę lada moment. Rosjanie zamierzają udać się dalej ze swoją armią do regionu Naddniestrza, który jest terytorium Republiki Mołdawii właśnie. Czy pana zdaniem to jest w ogóle możliwe w obecnej sytuacji, w jakiej znajduje się także Federacja Rosyjska, a właściwie w jakiej kondycji znajduje się jej armia?
wszystko jest możliwe u Putina, jak się okazuje. Słyszeliśmy o tym, że są przezbrajane samoloty myśliwsko-bombowe, które będą uzbrajane w broń, taktyczną broń jądrową. One mają stacjonować na terenie Białorusi. Dogadali się z Łukaszenką. Oczywiście Łukaszenka tam swoje, to co chciał, to ugrał. Trochę się postawił, ale wracając do Mołdawii, rzeczywiście tak, oni tam, Rosjanie, już mają tak naprawdę wojsko, bo tam są grupy batalionowe, bojowe grupy batalionowe tej tak zwanej Naddniestrzańskiej Republice.
Mhm.
I <clears throat> z tamtego kierunku będą próbowali uderzyć na Ukrainę. Łukaszenka daje im teren od północy, Naddniestrze jest od strony zachodniej, więc chcą wziąć w kleszcze wojska ukraińskie.
Kleszcze.
Rozproszyć te siły, które są w tej chwili skupione na wschodzie Ukrainy, czyli w tym rejonie Chersonia, Ługańska, Doniecka, no i oczywiście na południu Mariupol i Krym.
Czyli co, będziemy mieli drugą wojnę? Kolejną wojnę? Czy, albo właściwie rozlaną tę wojnę?
Myślę, że ona się musi, znaczy, z takiego wojskowego punktu widzenia, jeżeli chce zwyciężyć, mówię tutaj o Rosjanach, no muszą rozproszyć siły ukraińskie w taki sposób, żeby móc uderzyć na właściwe kierunki i zająć te tereny, o które im chodzi.
No dobrze, ale to oznacza zaangażowanie także wojsk rosyjskich w Mołdawii. No przecież oni nie będą się przyglądać, jak Rosjanie napadają na część ich terytorium, tylko rozumiem, także włączą się do tej wojny.
No, wszystko na to wskazuje i <clears throat> to było tylko kwestia czasu, że jeżeli nie będzie sukcesów na wschodzie Ukrainy, no to będą uruchamiali kierunki właśnie od północy, czyli wracając do kierunku Białoruś-Ukraina i na zachód Mołdawia-Ukraina.
Ale to też rozproszy siły rosyjskie.
No oni mają dość mocne jeszcze siły ekspedycyjne, na pewno większe niż Ukraińcy. Myślę, że po tych doświadczeniach, nawet jeżeli by Ukraińcy mieli przejść do takich działań nieregularnych, co wszystko będzie na to wskazywało, tak, że te jednostki bojowe, operacyjne będą na tych najważniejszych kierunkach, natomiast na tych, tam gdzie już Rosjanie będą, nie daj Boże Białorusini, no, będą stosowane właśnie te działania nieregularne.
Mhm. To teraz słów kilka o Białorusi i o Łukaszence, bo no już od wielu, wielu tygodni z większym niż dotychczas nasileniem Putin no, próbuje wpłynąć na Łukaszenkę, żeby ten w wojnę zaangażował się już w taki sposób bezpośredni, no bo właściwie Białoruś jest zaangażowana od samego początku, użyczając swojego terytorium.
Armii rosyjskiej chociażby. Ale czy pana zdaniem rzeczywiście istnieje zagrożenie, że armia białoruska włączy się bezpośrednio, fizycznie w tę wojnę? I czy armia białoruska posłucha Łukaszenki? Bo to też jest interesujący wątek.
Ja wczoraj bodajże słuchałem byłego ambasadora Białorusi w Polsce. On oczywiście twierdzi, że mają tam kontakty z wyższymi oficerami. No tutaj przy armii to jest, no armia rozkazem stoi, tak? Ale nie podejrzewam, nawet jeżeli by został wydany taki rozkaz, to <clears throat> na pewno część armii białoruskiej nie będzie wykonywała tych rozkazów.
Ale Łukaszenka chyba sobie z tego zdaje sprawę, prawda?
Łukaszenka zdaje sobie z tego sprawę, zdaje sobie sprawę z tego, że jego społeczeństwo, szczególnie po ostatnich wyborach, jest mocno spolaryzowane.
Tak.
Ma tych swoich akolitów, gdzie trzyma ich w takich ryzach, gdzieś tam starsze osoby, które dostają te renty, emerytury na czas, bo to jest ważne dla nich, będą za nim, natomiast znakomita większość tego młodego pokolenia nie chce walczyć, chce żyć w wolnej Białorusi. I myślę, że to by był początek końca. W zasadzie to już jest koniec Łukaszenki. On już tak naprawdę nigdzie nie istnieje. Jest taką kanapeczką, taką pacynką, którą Putin sobie tam kręci i tyle.
Pacynką.
I on takim już pozostanie do końca swych dni na tym urzędzie.
No i to w takim razie będą Białorusini walczyć, czy nie będą? Czy będzie część walczyć, czy jacyś najemnicy, czy...
Tego nie można... Pani redaktor, tego nie można wykluczyć.
Nie da się. Mhm.
Natomiast no, po to Putin przyjechał.
Tak, no właśnie.
Bo zwykle to Łukaszenka latał tam do Moskwy i tam miał swoje wizje, jak to powinno wyglądać. Coś tam naobiecywał Putinowi, wracał. No to jest taki właśnie też taki lisek trochę.
Mhm.
No ale z Putinem w pewnym momencie tak się grać nie da, ponieważ Białoruś jest uzależniona pod każdym względem od Rosji, a przede wszystkim od energii, surowców.
Mhm. Wspomniał pan o tym, że rosyjskie myśliwce są uzbrajane w taktyczną broń jądrową, że oni stacjonują właśnie na terenie Białorusi. Ta taktyczna broń jądrowa to jest też rzecz, którą Rosjanie straszą od początku praktycznie tej wojny. Jakiś czas temu ta sytuacja troszkę się uspokoiła, wyciszyła, teraz znowu wraca. Tylko wraca znowu jako straszak, czy realne zagrożenie, pana zdaniem?
Zawsze trzeba traktować słowa Putina jako realne zagrożenie, być przygotowanym na ten najczarniejszy scenariusz.
Dlatego, że no, nie możemy powiedzieć sobie, nie, on blefuje. No, nie ma czegoś takiego w polityce, a szczególnie w planowaniu operacji, planowaniu obrony, że ktoś blefuje. Człowiek w matni staje się bardzo groźny, nieobliczalny i musimy takie czarne scenariusze przejmować. Natomiast jak to będzie wyglądało? Ufam, że i NATO, ale również i polska armia jest na to przygotowana.
Panie pułkowniku, to na koniec jeszcze chciałam pana poprosić o takie wspomnienie, bo wiemy, że kolejny polski ochotnik zginął w Ukrainie, walczył w wojskach specjalnych, Daniel S. To jest bodajże trzecia albo czwarta ofiara po stronie Polski. Wielu się zastanawia, jak można być Polakiem i walczyć w Ukrainie.
Właśnie jadę na pogrzeb Daniela. To był trochę taki mój wychowanek. On zawsze marzył o tym, <clears throat> żeby być żołnierzem, nie dane mu było. Natomiast on robił wszystko, żeby się mocno wyszkolić. Był świetnym strzelcem, był świetnym paramedykiem, był operatorem dronów. To właśnie w Ukrainie jest to na wagę złota. Szkolił droniarzy w Ukrainie. Więc no, wpadli w zasadzkę. Był właśnie w takiej elitarnej jednostce rozpoznawczej. Wpadli w zasadzkę. Niestety 2 tygodnie temu zginął. Dzisiaj jest jego pogrzeb. Idę z poczuciem takiego obowiązku, ale również dlatego, że przestrzec takich młodych ludzi, bo ja pamiętam jeszcze przed wyjazdem do Ukrainy przestrzegałem, mówię, Daniel, jeżeli masz taką potrzebę wewnętrzną jechać, to jedź, szkol, ale nie staraj się być tam na... No jak każdy, no wiadomo, to był piękny człowiek w sensie takim duchowym. No i gdzieś tam zawsze tacy muszą odejść. I jest mi z tego powodu bardzo smutno i przed świętami taki dzień. Trudno mi jest o tym mówić, przepraszam.
Jak on tłumaczył to, że jednak do Ukrainy chce jechać? Bo pan mówi, że go przestrzegał jakoś, ostrzegał, on jednak miał jakiś taki imperatyw w sobie, że chciał. Dlaczego? Rozmawialiście w ogóle na ten temat?
Tak, wielokrotnie mówię, to jest...
No i co on mówił? Co nim powodowało tak naprawdę?
Ja go poznałem jako młodego chłopaka, bodajże 13-letniego. Jak poznałem jego tatę, mojego przyjaciela i jego, no to więc zawsze się garnął do nas, jak robiliśmy takie obozy dla młodzieży, więc garnął się, on chyba wszystkie obozy przeszedł. A później szkolenie strzeleckie pod moim okiem, taktyczne, później sam się zaczął doszkalać.
Mhm.
Został instruktorem strzelectwa, został takim paramedykiem, szkolił się na dronach, latał na paralotni, na paramotolotni, skakał ze spadochronem, więc on za wszelką cenę chciał tak samodoskonalić się. Myślę, że tak gonił życie, gonił marzenia, a jego... Zresztą tak jak każdego żołnierza, każdego z nas, żołnierza zawodowego. Myśmy też, ja też kocham wojsko. To jest taka moja miłość, nie? <laughs> Nie wiem, czy nie pierwsza, <laughs> taka najważniejsza. Gdzieś tam to w człowieku siedzi i myślę, że w nim też to bardzo mocno siedziało i nie dał sobie przetłumaczyć. On chce tam jechać. Myślę, że czuł nie tylko, żeby się sprawdzić jako facet, ale on był takim głęboko patriotycznym chłopakiem, ponieważ i działał w takiej fundacji, Stowarzyszeniu Armii Krajowej, pomagał tym akowcom, więc był nawet w Radzie Nadzorczej czy w zarządzie, już teraz nie pamiętam. Więc oni wszyscy gdzieś tam, to jest wielka strata dla tego środowiska. No dla nas też.
Podpułkownik Krzysztof Przepiórka, Państwa gościem. Wspomnienie Daniela S., Polaka, który zginął w Ukrainie, na sam koniec naszego programu. No smutno kończymy, ale niestety smutne czasy, <laughs> drodzy Państwo, mamy obecnie. Dziękuję bardzo za wizytę u nas i wszystkiego dobrego.
Dziękuję pięknie.
Mimo wszystko zmieniamy trochę nastrój na święta i w nowym roku, żeby okazał się lepszy od tego, który właśnie mija.
Wesołych świąt dla państwa, dla pani redaktor, no i dla pana komendanta. Niech pan szybko wraca do zdrowia, panie komendancie.
Dziękujemy.